Cześć, witam na kanale Posłuchajcie. Dzisiaj na tapecie książka Nienasycony Robert Lewandowski Pawła Wilkowicza, autoryzowana biografia napastnika reprezentacji Polski i Bayernu Monachium. Gdyby ktoś się nie orientował, kim jest Robert, króciutko przybliżę. Obecnie najlepszy, najbardziej rozpoznawalny i prawdopodobnie najbardziej wpływowy polski piłkarz. Gra w jednym z najlepszych klubów na świecie, naszpikowanym gwiazdami Bayernie Monachium i od paru ładnych lat jest gwarancją co najmniej dwudziestu kilku bramek w sezonie. W ostatnim strzelił dla klubu aż 42 gole we wszystkich rozgrywkach, co czyni go jednym z najlepszych napastników na świecie, ustępując pola tylko takim kosmitom jak Messi czy Ronaldo. Absolutna światowa czołówka. Przejdźmy do książki. 320 stron, bardzo dużo zdjęć, mniej więcej 30% w stosunku do 70% tekstu. Taka półtwarda okładka, bardzo ładne, solidne wydanie. W książce o Robercie i sytuacjach związanych z jego życiem wypowiada się bardzo wiele osób. Jest mama Iwona, jest żona Ania, Cezary Kucharski, jego agent, wspólnik i szef firmy RL Management, której Lewy jest właścicielem, Tomasz Zawiślak, który jest jego wieloletnim przyjacielem i pomaga mu ogarniać social media, prezes PZPN Zbigniew Boniek oraz byli i aktualni koledzy z boiska oraz trenerzy, tacy jak Smuda, Fornalik, Guardiola, Klopp, jest ich całe mnóstwo. Książka Wilczyńskiego jest napisana, że tak to ujmę, bardzo bezpiecznie. Na próżno tam szukać kontrowersji, pretensji lub postawy roszczeniowej. Jeśli już mowa o jakichś zgrzytach na którymś etapie kariery Roberta, są one opisane w książce dość ogólnikowo. Wydaje mi się, że jest to uwarunkowane charakterem piłkarza, który woli skupić się na karierze, sam nigdy nie szuka zaczepki i nie chce rozgrzebywać po prostu czegoś, co mogłoby być dobrą pożywką dla poszukiwaczy sensacji. Książka jest swoistą wizytówką Roberta. Ukazuje nam sportowca pełną gębą, profesjonalistą 24 godziny na 7 dni w tygodniu, który dba o swoją dietę, ciężko pracuje na siłowni, obsesyjnie dąży do doskonałości, jest głodny sukcesów i często bywa z siebie niezadowolony, czując niedosyt nawet po strzeleniu 4 goli w jednym meczu Realowi Madryt. Dowiadujemy się też o trudnych momentach w jego karierze. Liźniemy trochę kulis polskiego i europejskiego futbolowego podwórka i zrozumiemy, że Robert Lewandowski dzisiaj to już nie tylko piłkarz, ale dobrze działająca instytucja na wielu płaszczyznach. Wszystko dzięki zaangażowaniu, ciężkiej pracy i odpowiednich osobach spotkanych na swojej ścieżce. Pozwoli to choć trochę zrozumieć Roberta, uświadomić sobie, jak to jest czuć na barkach taką presję. Być może dzięki temu, gdy powinie mu się noga, kibice będą w stanie mu troszeczkę odpuścić. Przecież każdemu może się zdarzyć słabszy moment. Jeśli chodzi o takie smaczki, dowiadujemy się, co to są te sławetne kulki mocy. Dlaczego Guardiola go nie rozumie?
Jak trener Smuda na spółę z Manuelem Arboledą przyczynili się do wprowadzenia go do wielkiej piłki i o co regularnie zakładał się z Jurgenem Kloppem. Oczywiście tego jest więcej. W książce właściwie wiele rozdziałów miało bardzo duży potencjał, aby napisać coś więcej, niestety nie wykorzystano tego, a szkoda. Zagorzali kibice, którzy od dawna są na bieżąco ze światem piłki i karierą Roberta, mogą czuć lekki niedosyt, bo wiele informacji, które znajdziemy w książce, przewijało się w mediach, internecie, wywiadach. Nawet jeśli to były jakieś plotki, to jednak można było to wyłapać. Książka jest całkiem niezła. W mojej ocenie 6,5 na 10. Książkę polecam wszystkim fanom piłki nożnej oraz osobom, które na poważnie myślą o osiągnięciu czegoś w sporcie. Lewy to wzór, można się od niego wiele nauczyć i mam nadzieję, że jak najwięcej sportowców i ogólnie ludzi zarazi się jego profesjonalizmem. Książkę można kupić właściwie w każdej księgarni. Ja oczywiście polecam taniaksiążka.pl. Jako że nagrywamy to niedawno po tym, jak Polska odpadła z Euro, chciałem tylko powiedzieć, że jest dobrze, nic się nie stało i dziękujemy za emocje.